Oto złączka kablowa Ensto Underground, stosowana w sieciach kablowych średniego napięcia. Możesz pomyśleć, że to tylko zwykły kawałek metalu, ale w rzeczywistości jest to zaawansowany technicznie produkt, który przesyła energię elektryczną bez zakłóceń i bezpieczniej niż kiedykolwiek wcześniej. Zobacz podróż naszej złączki od projektu do instalacji. Aby montaż złączki był łatwiejszy i bezpieczniejszy, zaprojektowaliśmy specjalną śrubę gwarantującą zerwanie jej łba na odpowiedniej wysokości. Nasi konstruktorzy dopracowali każdy detal, dbając o właściwy kształt i funkcjonalność złączki. W fazie konstrukcyjnej złączka przeszła szereg testów, aby upewnić się, że spełnia międzynarodowe standardy. W przypadku nowych produktów testy mogą trwać miesiące, a nawet lata. Nasz zespół produkcyjny ściśle współpracował z innymi działami na wszystkich etapach powstawania złączki, aby nadać jej ostateczną formę. Produkcja ściśle przestrzega wytycznych projektowych, dostarczając produkt najwyższej jakości. Większość etapów procesu powstawania złączki wymaga udziału człowieka, ale kolejny krok należy wyłącznie do robotów. Roboty pracują szybko i dokładnie, umożliwiając płynną produkcję, gdy jej skala jest duża. Wystarczy chwila i złączka jest gotowa do wysyłki na miejsce instalacji. Śruba z łbem zrywalnym sprawia, że montaż kabla przebiega szybko i sprawnie. Łby śrub zrywają się zawsze na odpowiedniej wysokości, bez konieczności szlifowania lub ucinania wystających pozostałości gwintów. Po zamontowaniu złączka będzie działała bez zakłóceń przez wiele lat. Mamy to! Nasza złączka pełni istotną rolę, zapewniając nam wszystkim nieprzerwany dostęp do energii elektrycznej, która jest niezbędna w nowoczesnym świecie.